Je- Z tej strony Matrix Enderkiem.
Siemanko widzowie, witam na kanale. Dawno nie grałem.
Nagrywamy luźną arenkę Bedwarsów po prostu i tyle. Piszcie w komentarzach, co moż- jakie gierki można jeszcze pykać. Z tej strony wszystko. Zostawcie suba, lajka. Miłego oglądania
Zachęcamy również do zlajkowania i subowania mnie, jak i Matrixa.
obu kanałów.
Zostawię do niego link w opisie.
Ja też, do Enderka. <clears throat> Ogólnie to chorzy jesteśmy, więc kaszel, katar czy coś takiego to, to sorry za to, no ale <clears throat> wiecie, jak to jest.
Zapraszamy do oglądania. No i chrypka lekka.
Mm.
Ogólnie jak bijemy tutaj sto lajków, to robię giveawaya na dwadzieścia złotych P S C.
O.
Wraz z Matrixem.
No, u, nie, u Enderka powiedzmy, s- kurde, sto, u mnie nie wiem, z pięćdziesiąt, bo oczywiście słabszy mam kanał, to wiecie.
Ale zachęcam do subowania oczywiście Matrixa.
Więc jak u mnie będzie, po- a, powiedzmy jak u mnie będzie pięćdziesiąt like, a u Enderka sto, to robimy giveaway na dwadzieścia P S.
E, kup kilof. Jeśli macie jakieś propozycje, piszcie w komentarzach.
Mm.
Czy nawet jakąś współpracę, jakbyście chcieli nawiązać, jakiś wspólny odcinek, to oczywiście można,
O właśnie, jesteśmy chętni. Dobra, idę już z kilofem.
jak, jak macie jakieś kanały na YouTubie, możecie z nami se pyknąć arenkę. Nawet jak nie macie, to też. Nie mam bloków, ale... <laughs> Gdzie ty? Co się tu odwalił? O, dobra.
Dobra, chociaż tyle, że już beda nie mam. E,
Kupię kilofika też se.
dobra, y, trzeba jechać ich rozwalić.
Ogólnie to ja słabo gram, bo dawno w sumie nie grałem w M C, tak z dwa miesiące na pewno.
Ja też.
Więc wam powiem, że będzie ciężko.
Ja dłużej, chłopie. Ja mam taki movement, że...
Chociaż kiedyś dobrze grałem.
No, kiedyś tak.
Dobra, raszujemy ich, ale debile.
O, zabiłem jednego.
Ez.
Chłopie, telepatycznie go zabiłem.
Ej, stój w tym miejscu na chwilę.
Nie. Ej, idzie.
To czekaj, na nim to zrobię.
Fuck.
A! O kurde.
Ej, idzie! Kur... Karyna, chłopie. No i nie splitowałeś.
O.
Dobra, dobra, let's go, let's go.
Jak wam się spodoba ten tekstur pack, to oczywiście też wam zostawię w komentarzu link do niego. Ile mnie zajmowałeś?
<laughs> No jest, łatwo z tobą.
Ty, ja nie wiem czy... No dobra. <coughs> Kurde. Sorry.
A! On mocno bije. Dzięki.
Um. Dobra. Ej, ja go sfireballuję.
Kogo?
Tego typa.
Chodźcie do nich.
No idę już.
No nie! Dwa H P ma. I ma trochę szkłem obudowane.
Aj! Przez chwilę strefka wleciała, no ale cóż powiem. Z- zniszczyłem.
Kurde.
Ale nie ma beda już. To się liczy. Możecie napisać w komentarzach, jak wam minął dzień.
No.
O, dobra, w końcu prostą drabinkę zrobiłeś.
Pisz, piszcie Sigma w komentarzach, to wam przypnę serduszko.
Serduszko, no. I...
I wbijajcie na kanał Matrixa, bo u niego też się pojawi filmik z tych Bedwarsów, z jego perspektywy, więc będziecie mogli zobaczyć ten filmik z dwóch perspektyw.
Właśnie. Dwie pers... no.
Nawet teraz tu montażysta da jego perspektywę. Jak chcecie sobie zobaczyć.
Mm. Czekaj, nie ma różowych?
O kurde! Właśnie różowy nam rozwalił beda.
Wyleciało nam do Hiszpanii łóżko. Ej, jakim ja jestem idiotą. Kupiłem drugi miecz. No, ej.
Ej, dobra, co robimy?
Mm. Co robimy?
Help! Pomocy!
Gdzie ty?
Helnak! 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 Wszedłem.
Y, Mors. Dobra. Mm. Co robimy? No. To taka arenka nasza.